Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Ostatnio naprawdę dużo się dzieje, non stop nagrywamy, tworzymy cały czas przeróżne treści, są nowe osoby i dzisiaj stwierdziłem, że troszkę zwolnimy, ale zrobimy też coś, co wam się bardzo podoba. Na kanale od pewnego czasu pojawia się Aleks i Kinga, dlatego właśnie dzisiaj spędzimy razem z nimi dzień, a oprócz tego, tak jak już mówiłem, zrobimy coś, co lubicie, czyli będę płacił im za rzeczy, o których nie będą wiedzieć. Czyli co godzinę będę kręcił kołem fortuny i losową rzecz, za którą im płacę, w losowym momencie będę dawał im pieniądze, a oni nie będą wiedzieli, za co to. Seria już dość znana.
Mi też?
Nie, tobie nie, bo ty o tym wiesz.
Ale mogę im pomagać. Przy okazji tego odcinka stwierdziliśmy, że pokażemy Kindze Trójmiasto, bo Kinga, tak, nie jest stąd i nie była nigdzie tak naprawdę, więc fajnie sobie spędzimy czas w Trójmieście.
Tak, bo ona jest tutaj nowa w Trójmieście. Więc jedziemy po Kingę. Cześć!
Hej! Co to za spóźnienia?
Przepraszamy. Cały czas coś. Zatrzymałem się, żeby wypłacić gotówkę, co by na bieżąco im po prostu dawać pieniądze. I od razu, widzowie, zakręcimy kołem fortuny, żeby wiedzieć, za co im płacę przez pierwszą godzinę. Uwaga, uwaga, kręcimy. Okej. Czyli Kinia ma już gwarantowane 50 zł, bo w momencie, gdy dojedziemy na miejsce, to będzie wysiadała z auta i otworzy drzwi. Dosłownie za 5 minut widzimy się z Aleksem, bo już prawie jesteśmy na miejscu.
Moment, twój telefon został w samochodzie.
Wow. Co?
Co?
Przerażające są te powiadomienia.
Wszystkiego dobrego! Dziękuję.
Dzięki.
Ja ją znam z internetu, bo mi pokazuje was, więc dlatego mówię, odezwę się.
Dzięki.
Cześć.
Cześć, siema.
Nie będzie wam zimno?
Nie, ja już ja mam.
No też i je zapytałem przede wszystkim, wiesz?
Serio. To jest w ogóle mega zero-jedynkowo, co nie? Jeszcze, wiesz, dwa tygodnie temu było ukrop, że było ciężko wytrzymać, a w tym momencie jest już zimno.
Tak to wygląda tutaj u nas.
A zima?
Zima i...
O! <laughs> Max pierwszej zimy powiedział, że nie jest w stanie oddychać na dworze przez to, że tak wieje mu wiatr w twarz.
Że tak zimno, no.
Jest tak nieprzyzwyczajony po prostu. W sensie samego wiatru takiego mroźnego, nie? Wiesz, gdzieś tam ja idę na przykład z nim na spacerze, rozmawiam, mówię normalnie do niego, a on i mówi, stary, w Warszawie tak nigdy nie wieje, nie jestem w stanie z tobą gadać. Naprawdę. Gdzie idziemy? No idziemy przede wszystkim się przejść Motławą, żebyś poznała trochę Gdańska.
Atrakcja.
Dobra.
Tak pięknie, ładnie.
A to jest Gdańsk, dobra.
Tak, bo jest, tak, to jest Gdańsk. I idziemy na jedną atrakcję pewną, z której dokładnie zobaczysz Gdańsk.
Ej, będziemy gdzieś wysoko, na stówę.
Będziemy wysoko.
Ej, to wygląda jak macza. <laughs>
Już teraz wiesz, skąd jest macza.
Taką maczę i ją sprzedawali.
W życiu bym tego tak nie skojarzył.
Widać, że jesteś z Warszawy, maczę.
No, macza jest taka warszawska. Ja się zawsze śmieję, że rukola jest taka warszawska.
Ja też kocham rukolę.
Dokonasz pierwszej transakcji?
Mogę dokonać.
Dla Kini.
Dla Kini, proszę bardzo. Transakcja dla ciebie.
Dlaczego dałam wam pieniądze? Na co to?
To dla ciebie.
Haha, dziękuję. Coś będę musiała z tym zrobić, prawda?
Nie.
Coś zrobiłaś.
Coś zrobiłaś.
Kinga będzie miała dzisiaj ciężki dzień.
Co zrobiła Kinia?
Tak.
A musicie analizować, nie powiem wam, co musicie robić.
Okej, dobra.
Za coś ewentualnie w trakcie tego, że będziemy sobie zwiedzać. Za coś będziecie dostawać coś.
Kiedy to było?
To mogło być 10 minut temu, a mogło być minutę temu.
O kurde.
Okej, w porządku, czyli po prostu, żeby nie było tak łatwo.
Tak, czyli w losowych momentach będę wam dawał. Nagle jak będziecie na przykład blisko domyślania się, to mogę wam dać za 20 minut na przykład, nie?
Ale ja dostałam, a Aleks nie, więc to musi być coś, co zrobiłam ja, a Aleks nie i to jest dobre.
<laughs> Nie spodziewałem się kompletnie. No, ja teraz analizuję, czego ja nie zrobiłem.
Na pewno dzisiaj Aleks to zrobiłeś, ale ja tego nie widziałem.
Okej.
O kurde, ale żeś dał podpowiedź.
Ale teoretycznie Kinga zrobiła to dwa razy.
Raz to zrobiła.
Dwa razy.
Raz.
A co?
A bo ty nie wiesz, za co dostaje Kinia.
No właśnie, powiedz mi, albo pokaż mi.
Za to.
No to dwa razy.
Raz.
Przecież się dała to.
No ale to tego jeszcze wtedy nie było wylosowane.
A, to jeszcze...
A żeście urozmaicili ten ciekawy dzień.
No.
A przy okazji doszliśmy już do naszej pierwszej atrakcji, jaką jest Diabelski Młyn.
<laughs> Dobrze, że nie mam lęku wysokości.
Idziemy. Ja mam trochę, ale już się do niego przyzwyczaiłem. Aleks, byłeś tutaj?
Nie, na tym nie byłem.
O! O nie. Liczyłem, że wsiadając Aleks i Kinga będą mieli okazję otworzyć i zamykać drzwi, ale niestety pracownik zrobił to za nas.
Ile kółek będziemy ten?
4 się chyba robisz. Ja co tak zahałasowało?
Zatrzymaliśmy się.
Sorry.
Ej, bez kitu zatrzymaliście się.
Ogólnie to mnie...
Ale nas kołysze, nie ruszajcie się! Kurwa, nie ruszajcie się, proszę! Czemu tak się kołyszemy?
Bo jesteście na samym...
Zamknij oczy.
Ej, chciałam właśnie nam zrobić fotkę taką na pamiątkę, że jesteście tu.
Nie ma opcji.
A Paweł...
Nie, ale to zakołysanie było tragiczne, jak nagle nas zatrzymało.
A tak nagle, nie?
No.
To coś, co mnie najbardziej straszy na takich rzeczach, to są na przykład takie rdzawe elementy po prostu.
O nie. Nie mów tak, nie mów tak, nie mów.
Po prostu
Mnie też.
Ej, no jest tam.
rzeczy, które <laughs> powinny być już dawno wymienione, nie?
To mnie też trochę przeraża, dlatego nie myślę o tym, ale teraz...
Jesteśmy najwyżej, wiecie o tym, nie?
No, na samym...
Ale już idziemy w dół.
O, jedziemy w dół już, dobra.
Ale chciałam tylko powiedzieć, że o tych rdzawych elementach mówi Aleks, który ma lęk wysokości.
Mały <laughs> stalowy element, który podtrzymuje w ogóle, żeby to nie wypadło.
Wiecie, że przez wielu Gdańsk jest uważane za najładniejsze miasto w Europie?
W Europie w ogóle?
No, w Europie, no.
Znaczy od góry wygląda super.
Pod względem takiego, wiecie, zadbania o detale, o takie zabytki, o takie stare miasto.
Mhm. Coś, co mi się bardzo podoba w Starym Mieście w Gdańsku, to jest to, że on nie jest taki typowy jak w każdym innym mieście, co nie?
Tak, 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 nie ma typowego rynku kwadratowego.
Że nie jest taki kwadratowy rynek i koniec, nie? Tylko tutaj jest po prostu pełno ulic takich różnych i to nie jest w żaden sposób symetryczne, czy po prostu, wiesz, nie?
No tak, to fakt. Mhm.
Z tamtej strony. Dobra.
Dobra, dzięki.
Dziękujemy.
Myślałem, Że na kole będzie trzeba wykonać tą czynność, a nie trzeba było jej wykonać.
Ale nie trzeba było jej wykonywać, nie rozumiem.
Na kole?
Właśnie ja byłem pewien, że będziecie musieli wykonać tą czynność, że ktoś z nas będzie musiał, a okazało się, że nie musieliśmy wykonać tej czynności akurat na kole. Pracownik pomógł wykonać tą czynność. Gdyby nie było pracownika, my byśmy musieli tą czynność wykonać.
Otworzyć drzwi.
Na przykład.
Tak?
Rzeczywiście! Od samochodu!
Zostały 2 minutki.
I potem jeszcze wcześniej.
Jak coś.
Genialnie!
To...
Idziemy tam. Widać, że Aleks i Kinia rzadko nagrywają filmy, bo minęły 2 minuty już i nie zastanawiali się nad tym, czy poszarpnąć za jakieś drzwi.
Ja patrzyłam...
Zastanawiałem się, tam są na kartę.
A ja was cały czas nagrywałem, ale nie szarpnęliście.
Ja patrzyłam na ludzi, czy ktoś do samochodu nie idzie, zapytać, czy mogę otworzyć drzwi, ale nikogo nie było.
Okej, okej. Losujemy kolejną rzecz. O, kochanie, wykręć.
Dobra.
Okej. Idziemy teraz chyba sobie się przejść jeszcze i coś zjeść. Ja bym coś zjadł.
Ale chcemy zjeść tu, czy jedziemy gdzieś?
Ja bym tu chyba zjadł.
Okej, dobra.
Palce.
No, możemy gdzieś sobie pójść zjeść. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Nie wiem, dzięki wielkie. Czy jedno menu może chcecie zostawić?
Dziękujemy.
Nie, nie trzeba.
Nie potrzebujemy chyba.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Byliśmy przystaweczki i myślimy, że bruschetta to będzie kilka takich brusket, wzięliśmy to na 4 osoby. No.
Każdy bierze pogryzie i co?
Dział.
Tak, dokładnie tak, tak zrobimy.
Test smaku. Mega dobra.
No, przyszliśmy do restauracji Ostro. Ona ma generalnie bardzo dobre opinie, jest taka typowa włoska. I zobaczymy, jak smakuje tu pizza na miejscu, bo my jedliśmy tylko raz w sumie ją na tym, na Diabelskim Młynie w ogóle, właśnie jak randkę Oli robiłem. Pyszna bułeczka. Dobra, tą bruschettę bym machnął na 4 i posmakował.
No. Ja przysięgam, ja bym mógł tutaj przyjść tylko na bułeczki.
No, tak.
I po prostu zamówić 3 porcje i zjeść bułeczki i siema.
Są bardzo dobre. Nigdy nie jadłem chyba lepszej bruschetty.
Możesz domówić drugą.
Jest przepyszna.
<laughs>
Czy to w ogóle jest cytryna?
To jest... Nie dogryzłem się do tego, ale jestem ciekaw, co to jest na górze.
To jest cytryna.
Chyba tak.
To jest cytryna, ale ona jest jakaś zmarynowana. Przepraszam, jak to z tą cytryną. Ale pyszne.
Mmm.
Jest bardzo, jak taka dopełniona.
Mmm.
Jest tak dobrze i nie jestem w stanie tego określić. Ona jest po prostu dopełniona, ta bruschetta.
Ma jakiś taki bogaty smak strasznie, jakby jeszcze coś do tego dodali, nie wiem co, ale jest mega dobre.
No. Mocna kwestia pomidorów i dobrej oliwy po prostu. No.
Dobra jest?
Ale...
Nie twoje smaki, zbyt intensywna dla Oli.
Właśnie nie wiem, jest dobra, ale jest jednocześnie intensywna. Nie wiem, jak to określić. Bułeczki mi bardziej smakują, ale to też jest dobre.
Stówka dla ciebie.
Już nie 5 dyszek.
Uuu.
I stówka dla ciebie.
Co zrobiliśmy?
Czyli po jednej rzeczy raz zrobiliśmy, tak?
Nie powiem wam ile.
Po dwóch, bo 5 dych za jedną rzecz.
A, rzeczywiście.
A może być teraz stówkę za tą rzecz.
Więc 2 razy.
To jest dobre określenie. Zrobiliście to co najmniej nie raz.
Co najmniej nie raz.
Pewnie coś tutaj z jedzenia, bo od razu jak wylosowaliście na kole, to powiedzieliście, no może idziemy coś...
No byliśmy po prostu głodni.
To jest ta z truflą?
Nie, to jest
Z pistacją i białą czekoladą. To jest biała czekolada, no.
Biała szkoda.
To ja myślałam, że zamiast takiego sosu pomidorowego będzie czekolada.
Nie, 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 nie. No zaryzykowaliśmy, wzięliśmy pizzę z białą czekoladą, pistacją i miętą. Jestem ciekaw, jak to będzie smakować.
Odwrotnie Olu.
Ej, ale to gładko idzie w ogóle.
Taki satisfying się wydaje.
No.
Widzowie.
Ale dobra.
Jest przepyszna. Niesamowicie aromatyczna, a jednocześnie prosta jest ta pizza. Jakby nawet nie wiem, jak to określić, jest przekozacka. Tobie mogę zapłacić 5 dyszek, tobie niestety nic.
Kinga, Kinga. Ale to nie musiało być teraz, to mogło być wcześniej.
Okej. No.
No, więc smacznego.
Co jest?
Tak, od razu przyjemniej się będzie jadło. Dzięki wielkie.
Test smaku tej pizzy, bo jestem giga ciekaw.
Ja teraz będę się stosował do instrukcji. Używamy sztućców. Dobra.
<laughs> To tyle?
Ale wydaje mi się, że wolę klasyczną pizzę.
Ale.
Ale jest to fajne połączenie.
Kinia, nad czym myślisz?
To zrobił, czego ja nie zrobiłam.
<laughs> Pakujemy tą.
I to chyba nie jest...
Taka niecodzienna ta pizza po prostu.
Ja się boję.
Nazwałbym ją ciekawym, dobrym doświadczeniem, ale nie powtórzyłbym jej jakoś, jakbym był głodny. Jest okej, nie przeszkadza mi tu pistacja, gdzie nie przepadam, nie?
A pamiętasz, co mówiłeś przed tym, albo co mówiłeś po tym, jak powiedziałeś Kinga? Bo skoro tak zareagował, to musiało być jakieś słowo, które było przed albo po.
No nie patrzcie tak na mnie, ja tylko...
Ja czekam na reakcję.
No nie no, myślcie, myślcie. Minutka wam została. Tego. I będzie nowe.
Ja mam szybką podpowiedź. Jest to coś kulturalnego.
Dziękuję, przepraszam.
Dziękuję, proszę.
Proszę.
Dziękujemy, prosimy.
Dziękujemy.
Ty dopłacasz za tą podpowiedź. Koniec. To był mój kochani, dziękuję. Teraz nie mówiłaś, bo rozmawiasz przez telefon, znowu Aleks powiedział. Rozmawiasz przez telefon, a prędzej znowu coś robiłaś i Aleks też powiedział.
Okej.
Więc jeszcze muszę ci dopłacić 5 dych.
Okej.
No i za to ostatnie, że powiedzieliście tyle razy, to dopłaciłem wam po stówce dodatkowo.
No.
Masz stówkę 150.
Boże, ale zarobieni, ty.
Ale to po jedzeniu, bo trzeba ich wypłacić więcej pieniędzy. Lecimy pod stołem, widzowie. A, się trafiło. Tylko czekajcie, wytłumaczę wam dokładniej, widzowie, żebyście wy wiedzieli, o co chodzi. Widzowie, pozwólcie, że tak napisałem i tak wam pokażę, żeby było dla was jasne i klarowne wszystko tutaj, żeby nie było żadnych niedomówień. Jak sobie to przeczytaliście, to mogę już pokazać naszych uczestników. No, i to tyle.
Żeberka na przykład, co nie?
Smakujesz? Właśnie coś na ten kawałek patrzyłam. <laughs> Nie no, wiesz.
<laughs>
Aleks, ty już zjadłeś jak coś, nie?
Wiem, ale testuję, czy to może być to? Luzik. Jasne, dawaj. Ale jazda.
Czy to były właśnie twoje pierwsze zdjęcia w życiu?
To było moje pierwsze zdjęcie w ogóle z widzami, więc mega. Dzięki.
Aleks, jaki w szoku! Ktoś się zapytał, czy może z nim zdjęcie.
W ogóle serio.
Aleks, co? Ze mną? Czemu?
Podczas powrotu do auta Aleks i Kinga bezskutecznie rozkminiali, za co im płacę. Aż nagle Ola wpadła na pomysł, żeby wejść do żabki, w której Kinga znalazła jakieś randomowe słodycze.
Ale słodkie.
Ej, to jedzenie? Aha, bo to takie dwie kulki i to jest narysowane.
Ej, dobra. Ej, ale to jest narysowane tutaj.
A.
Ja myślałem, że na kulce jest.
To są dwie kulki i to jest narysowane na folii.
Czuję się oszukana trochę.
Nie?
Ciekawe.
Okej.
To nie są moje smaki ogólnie.
Bardzo mi coś przypomina, ale nie wiem.
Draże.
Tak.
Draże to są. Ja widzę od razu po wyglądzie.
Korsarze jak były tak tutaj, nie?
Tak. Tu jest jeszcze zadziękowanie 150.
Dziękuję.
Proszę. I stówka dla ciebie za dziękowanie. I teraz za to, co teraz robicie. Stówka dla ciebie i stówka dla ciebie.
Krzesło jak kij.
150.
Wiem, ale nie mam tak, żeby...
A.
O, to inaczej. O, od razu się rozliczymy. Teraz daj mi 5 dyszek. O, daj.
Mam jedno 5 dych, ale dostałem teraz 5 dych za dużo.
I jesteśmy kwita. Dobrze, nie? Ty też powinieneś dostać 5 dych.
Tak? Okej.
I ty też.
Tak?
Tak.
Tak.
Nie.
Tak.
Aleks 2.
Przypomnieli sobie, że jednak krzesło.
Nie, nie mów ten. Jest okej.
Dobra, to
No.
A to mogło być pełne 3 razy, czyli nie zrobiliśmy czegoś dużo razy, tylko pełne 3.
muszą być...
A my siadaliśmy 3 razy, bo siedzieliśmy normalnie na krześle tam w restauracji, a potem siedzieliśmy raz tutaj i potem kolejny raz, żeby sprawdzić. Wtedy nie usiedliśmy za pierwszym razem, usiedliśmy za drugim razem, więc zasuwanie.
Ja już się zgubiłem. <laughs>
Ja się zgubiłem w tym, co Kinia mówi. Pięknie wyglądasz pod tym bankiem. Jak tam spacerek ciężarna?
Dobrze.
Dałaś radę z brzuszkiem?
Tak. Jest okej dzisiaj. Dzisiaj się dobrze układa, synek.
To może byście już tyle razy nie siadali? Czas minął.
No.
Dostawaliście 50 zł za każdą zjedzoną rzecz. Jeśli chodzi o rodzaj. Pizza margarita to była jedna rzecz. Ta dana to była inna rzecz.
Tak.
I w ogóle to, że Ola poszła do Żabki z wami akurat i wzięliście te misie, to to wam dorobiło dodatkowe po 50 zł na
Okej.
Dlatego
głowę.
Ja chciałam iść na deser, ale
chcieliście to wziąć!
Tak. Bo oboje posmakowaliście dwie różne pizze.
powiedział, że nie.
Okej.
Tak.
W momencie, gdy już wykręciłem, teraz 5 dych dostaliście za to jeszcze dodatkowo, czyli po 150.
A ja jeszcze chodziłam z tym Grześkiem i mówiłam, może chcecie z princesą, może chcecie?
To jest powalone, jak wy to robicie,
No.
No.
przekminiacie to w taki sposób i ja tego nie widzę.
A my tu siadamy, kurde, wszędzie gdzie się da.
Została wam jeszcze jedna rzecz, ale wylosujemy ją, jak dojdziemy do punktu, bo się rozdzielamy na dwa auta, bo Aleks jest swoim. Więc widzowie, widzimy się na miejscu.
Taka ładna.
Kinia nie była w centrum Gdyni, na skwerku.
Ale piękna fontanna tu jest, ludzie.
A tu są statki.
Śliczna. Nie da się jej nie założyć. Jakie wielkie.
No tu jest bardzo ładnie.
Ja. Pamiątki.
Losujemy ostatnie, widzowie. <laughs>
Jestem ciekawa, czy przekminią to, skoro przed chwilą nad tym kminili.
Tak. No wysiedli akurat z auta, czekają na nas na zewnątrz. No więc Kinia, witamy cię w centrum Gdyni, tak jak już wiesz.
Jest tu bardzo ładnie, nie?
Jest to miejsce, w którym mnie dorastałem.
Ja to samo, Ola to samo. A idziemy na klasyczną atrakcję, na coś, na co trzeba po prostu pójść, będąc w Gdyni, czyli do oceanarium.
A ja nigdy nie byłam w oceanarium.
No, nigdy w życiu nie byłeś w żadnym?
Nigdy. Chyba że, nie wiem, nie pamiętam, jakaś wycieczka szkolna, coś takiego, ale nie pamiętam.
Okej.
Nie pamiętam.
To spoko. No to idziemy wtedy do oceanarium w Gdyni.
To są meduzy takie małe, nie?
Meduzy w ogóle są dla mnie dziwnym stworzeniem bardzo.
Ja cudnie. Jak to się porusza w ogóle? To wygląda, jakby ktoś wrzucił jakieś żelki do wody.
Tak, dosłownie.
Nie?
Tu jest napisane, że to jest krokodyl?
Tak, to co jest u góry, to jest w tym akwarium. Tam z tyłu, widzisz?
Nie, to taki mały. Czy on się schitrał jakoś?
Nie, to jest jego ogon tylko.
Nie wiem, czy też tak macie, ale jeżeli chodzi o krokodyle i tak dalej i wszystkie tego podobne rzeczy, one zawsze wyglądają, jakby były sztuczne. One się nigdy nie ruszają.
Tak.
O matko, idzie do mnie! Cześć! Ale ma cudne oczy, jest piękny. Jeszcze...
On chciał po prostu pokazać Aleksowi, że on jest prawdziwy.
To jest pierwszy raz, kiedy krokodyl się poruszył na moich oczach, przysięgam.
Niesamowite jest taki ja się jara, spoko.
Nie wiem, czemu tu nikt nie podziwia, ale tu piękna strelicja, piękne paprotki.
Jak jest Minecraft? No w Minecrafcie <laughs> są właśnie aksolotle i tak mi się podobają, są przepiękne. Właśnie szczególnie te biało-różowe i zawsze chciałam zobaczyć na żywo. Kolejna sprawa, można je kupić i można je mieć w domu.
Wiemy, bo my też patrzyliśmy, też chcieliśmy kupić.
Chcieliśmy kupić w Warszawie, jak mieszkaliśmy, no to mieliśmy fazę, chcieliśmy.
Tak. Żeby mieć zwierzaka naszej jakby ekipy i kupić aksolotla.
A to weźcie kupcie na halę. I będziemy mieć aksolotle.
Znam miejsce w Gdyni, gdzie sprzedają.
Znasz miejsce, gdzie sprzedają? Znasz, one w ogóle wyglądają też w takim bezruchu stoją w ogóle, nie? Patrzcie na tego, on strasznie dziwną ma pozycję. One się popularne przez Minecrafta chyba stały. Serio mówię.
Ja też o nich poznałam się dopiero z Minecrafta.
No. Co to jest?
O mój Boże.
On wygląda jak dinozaur. Wszystko się rusza, każda pojedynczo.
To w ogóle wygląda jak takie kulki do kluczy. Takie...
Tak, jak takie puchate, takie puchate.
Tak.
Ryba z nierdzewki.
Tak, dosłownie. Płaszczka to jest dla mnie najbardziej niebezpieczne zwierzę wodne. Jedno z najbardziej.
Tak.
Dlaczego?
Był gość, który wkładał głowę krokodylom, robił różne dziwne rzeczy i zabija go płaszczka.
Irwin.
Tak, dokładnie tak.
No.
Płaszczka to jest zło.
W jaki sposób? Przecież to jest takie małe.
Ono ma kolec u góry. Znaczy z tyłu.
Na ogonie.
Na ogonie ma kolec. To jest wielki kolec.
O, to są jej oczy? To co to jest?
Tak, to są oczy.
Ale przerażające.
Wygląda jak otwarta puszka, nie? Trochę.
No, totalnie. Jak narysowane, jakby namalował ktoś jej te oczy.
Tak. To jest ryba, ale ziemniak.
Płaszczka płynęła, widzieliście?
No tu jest, na ziemi.
Ale ruszała się.
Okej.
Ja bym chciała Kingę zabrać kiedyś do takiego oceanarium wielkiego, gdzie są wielkie płaszczki tak wokół i tak dalej.
No.
Dobra. Ej, do Wrocławia jedziemy!
Aleksa trzeba wziąć do wielkiego ogrodu jakiegoś.
O, botaniczny ogród, tak.
No.
Będzie mówił, o jaka piękna monstera.
Lecimy do Londynu, wszystko w Londynie było.
Ja wam wszystko powiem.
No Aleks się jara roślinkami.
Tak, właśnie chciałem wam powiedzieć, tam są dwa węże ogólnie.
Ej, ale węże oddychają pod wodą?
Jaka wielka. W życiu nie widziałam węża takiego dużego, tylko małego.
Ryba, odsuń się.
<laughs> Atencjuszka.
I powiedz mi, że to nie wygląda jak sztuczny.
No, rusza się, rusza się.
A, bo przepraszam. <laughs>
<laughs> Cieszę się, że byliśmy w tym oceanarium, bo zapomnieliście, że nagrywamy. Kinia, ty zrobiłaś to dwa razy.
A co, wylosowaliście coś? Ale nie widziałam, żebyście losowali w
Tak.
Ja w ogóle zapomniałem kompletnie, że mamy jakieś zadania do
ogóle. A ja
A
robienia.
chciałam wam pomagać i zapomniałam o tym.
Aleks, ty zrobiłeś to raz, ale już ci bliknę, bo nie mam gotówki. Płaciłem wam za śniadanie. Usiedliście tak, to też zaliczyłem jako śniadanie. Ty usiadłeś tak dwa razy, tak konkretnie, bo czasem się tak schylała, a ty, Aleks, tak konkretnie tylko raz usiadłeś, tak, żeby usiąść faktycznie. A zazwyczaj się schylałeś, więc...
Czemu to nie mogło być w Gdańsku? <laughs>
A w Gdańsku cały czas siadaliście. To by było na tyle, mam nadzieję, że dzień z Kinią i Aleksem wam się podobał. Nam się podobał.
Nam się bardzo podobał.
Zostawcie lajka, to taki będzie więcej. Widzimy się jutro o 14:00. Pa, pa!
Pa, pa.